Dlaczego w pralce jest tyle programów? Żeby każdy mógł przez chwilę poprogramować. Czy w związku z tym, że techniczni giganci tacy jak Meta, Google, Microsoft czy Amazon masowo zwalniają programistów, to czy nadal warto uczyć się programowania i czy ciągle jest duże zapotrzebowanie na programistów? Według różnych źródeł największe światowe firmy technologiczne w ostatnich miesiącach zwolniły łącznie ponad sto pięćdziesiąt tysięcy pracowników. Powody były różne, ale gdybyśmy chcieli określić jeden kluczowy czynnik, to byłaby to konieczność obniżania kosztów w związku ze spowolnieniem wzrostu gospodarczego na całym świecie. Wiadomo, że firmy technologiczne podczas pandemii covidowej zatrudniały pracowników na masową skalę, a konkurencja o największe talenty szalała na wysokim poziomie. Masowe zwolnienia mogą sugerować, że w pewnym sensie cięcia te oznaczają wycofywanie się z polityki zatrudniania prowadzonej od czasu pandemii. Zaskakujący jest fakt, że średni poziom doświadczenia osób zwolnionych to nie było dwa czy trzy lata, a często więcej niż dziesięć. Nie jest więc prawdą stwierdzenie, że byli to młodzi pracownicy z niewielkim doświadczeniem, których można bardzo szybko zastąpić, a ich rolę zautomatyzować. Jeden z możliwych powodów takich właśnie decyzji i sytuacji może być fakt, że pracownicy z dłuższym stażem otrzymują zazwyczaj wyższe pensje, no i pozbycie się tych pracowników mogło pomóc firmom w osiągnięciu ich celów finansowych. Pocieszeniem dla programistów może być fakt, że najbardziej dotknięte role i funkcje dotyczyły również działu H R i stanowiły dwadzieścia osiem procent wszystkich zwolnień. Można wnioskować, że są dwie główne przyczyny takiej sytuacji. Po pierwsze, jeśli firma zwalnia pracowników, no to oczywistym jest fakt, że będzie zmniejszać liczbę rekrutacji, co wiąże się z mniejszym zapotrzebowaniem na personel H R. Drugim powodem, aczkolwiek nie do końca potwierdzonym, może być zastępowanie działań H R za pomocą automatyzacji i różnego rodzaju platform, które przeprowadzają rozmowy kwalifikacyjne oraz weryfikują w jakiś sposób umiejętności i kompetencje pracowników. Bądźmy szczerzy, żadna z tych firm nie balansuje na krawędzi bankructwa, ale kiedy firma rozwija się naprawdę szybko, czyli załóżmy rośnie dwadzieścia do trzydziestu procent rocznie, no to zbytnio nikt się nie przejmuje tym, jak olbrzymie są wzrosty i jakie są zyski. Ale gdy wzrosty są już niższe, no to inwestorzy są bardziej ostrożni i już w inny sposób oceniają firmy pod kątem ich zyskowności oraz ryzyka inwestycyjnego. No dobra, to teraz przyjrzyjmy się powodom, które zostały wskazane przez te firmy, które właśnie masowo zwalniały. Meta, czyli zwolnienie jedenastu tysięcy pracowników w listopadzie ubiegłego roku. Na początku kowida świat szybko przeniósł się do sieci, a gwałtowny wzrost handlu elektronicznego doprowadził do ponadprzeciętnego wzrostu przychodów. Wiele osób przewidywało, że będzie to trwałe przyspieszenie, które utrzyma się nawet po zakończeniu pandemii. Zarząd Meta również podjął decyzję o znacznym zwiększeniu inwestycji. Niestety nie potoczyło się to tak, jak się tego spodziewaliśmy. Czyli chcieli dobrze, a wyszło jak zawsze. Google planowane zwolnienie dwunastu tysięcy osób. W ciągu ostatnich dwóch lat obserwowaliśmy okresy olbrzymiego wzrostu. Aby dorównać temu wzrostowi i go napędzać, zatrudniliśmy pracowników do innej rzeczywistości gospodarczej niż ta, z którą mamy obecnie do czynienia dzisiaj. Można by było przytaczać jeszcze wiele przykładów firm i większość z nich właśnie jako główny powód podaje cięcia związane ze spowolnieniem rozwoju gospodarczego, w porównaniu do tego, co działo się w czasie szczytu pandemii i popytu na ich usługi oraz oprogramowanie. No dobra, zatem jakie są konkretne powody masowych zwolnień pracowników w firmach technologicznych? Po pierwsze, zbyt duże zatrudnienie w czasach covidowych. Pandemia COVID dziewiętnaście spowodowała, że firmy technologiczne zatrudniały więcej osób w związku z dużym zapotrzebowaniem na ich usługi i oprogramowanie. Przykładowo, podczas pandemii Google na szybko wprowadziło zmiany w swojej platformie do wideokonferencji Google Meet, aby pomieścić więcej uczestników. Podobne zmiany wprowadziła Meta w WhatsAppie. Wprowadzenie tak szybkich zmian wymagało doświadczonych pracowników, w tym project managerów, programistów, U X, U I designerów i innych osób tworzących tego typu rozwiązania. W związku z tym firmy zatrudniały więcej osób, ale od tamtego czasu produkty dojrzały i obecnie nie są potrzebne gwałtowne zmiany, stąd firmy starają się redukować zatrudnienie, aby dostosować się do obecnej sytuacji panującej na rynku. Po drugie, presja ze strony inwestorów. Inwestorzy i fundusze inwestycyjne w firmach technologicznych takich jak Google, Meta, Amazon, Twitter i tak dalej naciskają na kierownictwo firmy, aby podejmować szybkie decyzje, które pomogą przeciwdziałać spowolnieniu wzrostu w tych firmach, a tym samym mają one zredukować koszty. Po trzecie, dojrzewanie sektora technologicznego. W ostatnich latach sektor technologiczny rozwijał się bardzo szybko, a eksperci zgodnie uważają, że ostatnie masowe zwolnienia wskazują na jego dojrzewanie po okresie hiperwzrostu. Według ekspertów jest to racjonalizacja struktury kosztów, aby przygotować się na wolniejszy wzrost lub nawet chwilową stagnację. Kolejna kwestia to brak płynności finansowej w nowych inwestycjach. Niektóre z nowo podjętych inicjatyw inwestycyjnych olbrzymich firm technologicznych okazały się po prostu nierentowne. Między innymi można tutaj wymienić dział robotyki Amazona, dział wirtualnej rzeczywistości Microsoftu i Metaverse oraz wiele innych. Wszystkie te przedsięwzięcia wymagały olbrzymich inwestycji, no i okazało się, że duża część kapitału została przepalona, bo nie było z tego zarobku na oczekiwanym poziomie. Po latach pracy nad dywersyfikacją źródeł przychodów, firmy z tego sektora zostały zmuszone przez obecną sytuację gospodarczą do długiego i wnikliwego spojrzenia na siebie oraz ponownej oceny celu i ponownego skupienia uwagi na swoich mocnych stronach. Firma macierzysta Google Alphabet spędziła lata na próbach zdobycia pozycji firmy księżycowej, finansując daleko idące inicjatywy takie jak balony Wi-Fi w stratosferze, inteligentne soczewki kontaktowe i drony dostawcze. Mark Zuckerberg zainwestował wiele w Metaverse, czyli nowoczesny cyfrowy świat, który jego zdaniem stanie się kolejną dużą platformą, ponieważ żadna z tych inwestycji do tej pory się nie zwróciła, no to firmy są zmuszone do zresetowania się i ponownego skupienia na produktach, które zapewniły im dotychczasowy sukces. Kolejna kwestia to nadchodząca recesja. Zgodnie z wieloma oświadczeniami kierownictw tych gigantów technologicznych, spodziewają się one recesji w nadchodzących czasach. No i jak obecnie widzimy, przewidywania te nie były jakimiś herezjami, tylko racjonalną analizą, patrząc na to, co obecnie się dzieje z upadkiem światowych banków, rosnącą w wielu krajach inflacją i tego typu niefajnymi sytuacjami. Z drugiej strony pojawiają się również nie do końca racjonalne powody, które mówią o tym, że firmy technologiczne wzajemnie się kopiują i podążają śladem swoich konkurentów.
Skoro oni zwalniają, no to my też będziemy zwalniani. Wiem, że ten materiał może nie jest zbytnio optymistyczny, zwłaszcza dla osób, które uczą się programowania i gdzieś w niedalekiej przyszłości będą szukały swojej pierwszej pracy. Ale chciałbym Cię zapewnić, że pomimo zwolnień i obaw przed spowolnieniem wzrostu gospodarczego, programiści cały czas są poszukiwani, a popyt na ich usługi cały czas rośnie. Wiadomo, że takie liczby odnośnie tylu tysięcy zwolnień wydają się olbrzymie, ale trzeba wziąć pod uwagę fakt, ile osób zostało zatrudnionych wcześniej, a nawet w trakcie samego szaleństwa covidowego. Wystarczy spojrzeć na ten wykres. Programiści zawsze będą integralną częścią sektora technologicznego i są oni fundamentem branży, więc nawet po zwolnieniach będą mieli wiele możliwości. Programiści, zwłaszcza ci pochodzący z dużych firm technologicznych, których właśnie te zwolnienia dotknęły najbardziej, zazwyczaj dostawali pracę w ciągu kilku godzin lub dni od zwolnienia. Wielu z nich natychmiast znajdowało podobne stanowiska lub role w innych firmach. Wiadomo, że ich umiejętności i kompetencje związane z tworzeniem oprogramowania są uniwersalne i użyteczne w innych branżach, dlatego szybko mogli oni się odnaleźć w innych firmach. Podsumowując, nie ma co się podniecać masowymi zwolnieniami, ponieważ wcześniejsze masowe zatrudnienia były o wiele wyższe, w związku z czym bilans i tak pozostaje na plusie, a programiści nawet jeśli stracili pracę, no to długo nie musieli czekać na dobre oferty i wkrótce znajdowali ją w innej firmie. Wynika to z faktu posiadanych umiejętności i kompetencji, które ich wyróżniały i pozwalały szybko znaleźć zatrudnienie. Dlatego ucz się spokojnie i mniej się skupiaj na wiadomościach, a bardziej na tym, żeby zdobywać jak najwięcej wiedzy i umiejętności, bo tylko w taki sposób osiągniesz sukces, a dodatkowo jest mała szansa, że zdobędziesz pierwszą pracę u jednego z tych gigantów technologicznych. Także rób swoje, ucz się dalej i się nie przejmuj za bardzo. Trzymaj się, hej!